Uuu, ale mamy dzisiaj nudną lekcję. A, ten śpi, ten buja w obłokach, ten nic nie robi. Nauczyciel, o, mój kolega też śpi. Nudne te lekcje. Wiecie co, ja bym sobie poszedł na dwór. O, motyle latają, samochody jeżdżą. Nie chce mi się być na lekcji. No, idźmy na wagary. Co wy na to?
O, brzmi jak
Uciekamy ze szkoły?
No
Uciekamy?
plan, brzmi jak plan,
dobra, no to uciekamy,
Uciekamy?
SmileSlow.
co?
A tu jest taki nauczyciel, który jest profesorem, takim siwym, on uczy matematyki, ale ja nie lubię matematyki, nienawidzę matematyki. On jeszcze w dodatku jest taki gruby i niedobry.
Jaki on ma bebzon.
O, on tłumaczy źle. Wiecie co, widzowie?
On mi wygląda na fizyka.
Jak teraz klikniecie łapeczkę w górę, wszyscy razem, jak klikniemy, nie, kto chce, to ja kliknę tą łapeczkę. O, tutaj macie właśnie łapencję, wam się wyświetla na środeczku, możecie przydusić lajkacza, no i też e, subskrypcję. Ja kliknę pól i razem z Michałem i moim bratem Sebkiem.
Tak, klikamy to.
Dawajcie, trzy, widzowie też klikają łapeczkę.
Trzy, dwa, jeden i...
Trzy, dwa, jeden, już, dawajcie, klikamy,
Go!
Tak!
ciągniemy! Wow, co się stało?
Alarm! Alarm się odpalił, uciekamy!
Alarm, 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 a co my narobiliśmy?
<laughs> Ej, nie! Ej, my coś źle
Wow!
O nie, o nie, uciekajmy, uciekajmy w nogi, w nogi, w nogi!
zrobiliśmy, my, my chcieliśmy tylko uciec, a nie alarm odpalić.
A, to nie ja,
Dobra, lepiej stąd szybko uciekajmy.
Dobra, jest alarm, to musimy uciekać, nie chłopaki?
to nie ja.
Tak, nie wiem.
Tak, ej, cokolwiek, czekajcie, czekajcie.
Tak nas uczyli.
Ej, cokolwiek by się nie stało, to też pamiętajcie o subskrypcji takiej, o, jak ten alarm czerwony, to czerwoną subskrypcję możecie kliknąć tam na dole z dzwoneczkiem, wbijamy dwieście tysięcy, jakbyście mogli subskrybować, to sobie później sprawdzę, kto kliknął subika.
Co, co, co? O, dokładnie, jak ten czerwony przycisk tutaj.
No i chodźmy teraz, uciekajmy ze szkoły. Dawaj, w
Nie
Dokładnie, lecimy
nogi, w nogi, w nogi,
wdepnijcie w tą wodę,
dalej.
koledzy, szybko, szybko.
bo przez nią się przewrócicie.
Dawaj, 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 dawaj.
No właśnie, musimy uważać. O, tu jest krab.
Alarm wyje, co my narobiliśmy?
Ej, ten ziomek, patrzcie, on nam pokazuje, gdzie my mamy uciec.
To jest jakiś przedszkolak.
Dobra, ziomuś, uciekamy, co?
Dobry jesteś ziomek, fajny jesteś ziomek, dzięki nam, to jest jakiś nasz kolega.
Szybko uciekajmy. A tu może też być taki straszny nauczyciel. Wiecie, że tu mogą być dwóch strasznych nauczycieli, może być?
I hop.
No.
Dokładnie, może się tutaj dwóch ich pojawić.
Idziemy w prawo czy w lewo?
Możemy uwa- ten, ale uważajmy, serio, bo tu mogą być straszni...
Tutaj chyba, co?
E, co jest?
Wow, jaki wiatrak.
Padłem?
O nie, ej, gdzie my
Chyba mnie
Ej,
jesteśmy?
wciągnął.
padliśmy.
To nie tu, to nie tu, kto kazał iść na lewo?
<gasps> Co mi zrobiło się? O, ale to było dziwne. Nie uważajcie na wentylator.
Wybraliśmy złe, musimy iść w prawo, musimy wybrać drugą stronę, koledzy, nie tą stronę.
<laughs> Nie, no nie mogę wejść.
W którą stronę? Okej, w prawo. Czekaj, tutaj wpaść?
W prawo, w prawo nie byliśmy, idziemy w prawo.
Gdzie? Tutaj? Tutaj?
Michał, ty masz plecak, ja
Tak, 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 Sebek.
Okej, tutaj, dobra.
nie mam plecaka.
Hop,
Jestem, jestem!
<laughs>
jest, jesteśmy, uhu!
Znajdujemy się właśnie w podziemiach szkoły.
O nie, co to za miejsce dziwne.
Ale tu creepy. Dobrze, teraz dokładnie skaczmy.
Dobrze, teraz jesteś tutaj.
No dawaj.
O, musimy dać radę.
Chodźmy, chodźcie, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Nie wpadnijcie w dół, bo jeszcze możemy zginąć.
Dawaj, bracki, dasz radę.
Ostrożnie, dobrze, dokładnie skaczcie.
Tak, a my chcemy tylko na wagary sobie pójść, a nie ginąć tutaj.
Dobra, tak, jest Sebek, jest tu.
O, jak ten, patrz, co tutaj się stało!
Dobra, uważajmy.
Wow.
Idziemy.
SmileSlow, patrz, patrz tutaj, gdzie ty poszedłeś?
Co, co się stanie?
Patrz, co tutaj jest!
O,
My nie chcemy tak
Kości jakieś.
kogo to kości?
skończyć, nie?
Kogo to czaszka, kogo to żebra? Żebra jedne.
Nie wiem.
Nie wiem, dobra, przejdźmy sobie dalej. Uważajmy na tą lawę, jakąś czerwoną ciecz, żeby nas nie uszkodziła. Dobra, idziemy z tej strony, teraz na prawo, jeszcze na prawo.
Dobra.
O, ja to trzeba przeskoczyć.
Hop!
Biegnijmy.
<laughs>
Uważaj, nie! U uważaj, Sebek, przeskocz. O, dobrze, że nie wszedł. Już myślałem, że wejdzie. Dobra, teraz lecę. Okej, jestem z powrotem.
Dawaj, chodź.
O, jesteśmy razem, super, jesteśmy w
Dobra, to szybko
Idziemy dalej.
trójkę, koledzy,
biegniemy.
Znajdujemy się w wentylacji.
idziemy dalej.
po której sobie chodzimy. Nikt nas nie widzi z nauczycielu. O, tu nie można wpaść.
Ops. Ops.
Uważajmy, uważajmy. Ej, serio? Odu... Nie, no naprawdę.
O nie, co wy robicie, koledzy?
Ale to ciężko jest, nie?
<laughs>
Nie
Przejść takie coś.
Jak ciężko, patrzcie, o i leci
zepchnął ktoś.
Hop, hop, hop.
SmileSlow, biegnie, biegnie.
Widziałeś to?
Tak, teraz się mu udało.
Ale widziałeś jak szybko? A teraz tutaj skaczemy.
Możecie w komentarzu pogratulować SmileSlowowi, że mu się udało teraz to przejść, o.
Lecę do góry! Wii!
Lecę, bo chcę.
Ej, co jest grane?
Ła!
Hops! O, udało mi się.
A nie.
Wii! Wii! Okej, jestem.
Fajnie się skacze, co? Fajnie się tam skakało, koledzy.
Fajnie, fajnie było. Dobra, idziemy dalej.
<laughs> Zabawa.
A co tutaj nas czeka?
Tutaj mamy jakieś zielone gluty. O nie, tu nie możemy wejść w to.
Patrz, patrz jak szybko to przeskoczę, patrzcie na mnie.
Bo te gluty mogą nam coś zrobić.
Uhu, uhu.
O, o, dobra. Okej, przeskoczyliśmy. Musimy z tej szkoły wyjść. A wiecie, że nauczyciele nie wiedzą, że my jesteśmy tutaj? Ha.
No, to jest najlepsze.
Jakiś laser. O, nie, to jest ten glut.
Nauczyciele nie wiedzą. Ej, co to w ogóle jest za szkoła, SmileSlow, nie?
Uważajcie, nie przechodźcie.
Że tutaj są takie rzeczy w kanalizacji, w, nie wiem, piwnicy.
No. Nie wiem, dziwna ta szkoła jest.
Szybko przechodzimy.
Ej, może my do jakiejś strasznej szkoły chodziliśmy, nie?
Juhu! Jeszcze jedno.
Że tu takie rzeczy się dzieją.
No nie wiem, może ona jest jakaś dziwna.
No, przyszliśmy. Mamy checkpointa, idziemy dalej.
Tak, udało się. Dobra, wchodzimy tutaj dalej. Ej, ciekawi mnie, SmileSlow, co będzie na samym końcu, jak wyjdziemy z tej szkoły.
Wentylacją.
Nie wiem, może tam coś nas czeka.
Właśnie.
Mam nadzieję, że tam nie będzie ten nauczyciel na nas czekał, wiesz?
Żeby nauczyciel za nas nie przyłapał. Ej, o,
Tu, tu jakiś
Bo może
o, o, o.
koleżka z nami ucieka też.
on się zdenerwuje.
Gym class, czyli trafiliśmy teraz na, na tą salę gimnastyczną. O, jaki gruby nauczyciel, trener grubas.
To jest wuefista!
Ej, WF-ista nas przyłapał. A, zostaw mnie, grubasie. <laughs>
O nie, zostawcie nas, zostaw nas!
Czy on na pewno jest w formie?
Mm.
Ej, ten gruby nam każe skakać. I chłopie, ty sam skacz sobie, a nie.
Sam jebał się przy skakaniu.
Ja.
My jesteśmy tacy bez brzuszka przecież, o.
Ja, a on z brzuszkiem, niech on se sam skacze, a nie.
<laughs>
O nie, bo on nie umie ćwiczyć. Ale da radę, tylko trzeba się nie podawać. O, jestem WF-ista gruby, grubas tam stoi jeden mały.
Tak, nie wolno się poddawać, widzowie, pamiętajcie.
Dobra, idziemy sobie dalej, tutaj przechodzimy.
O, lecimy, huhu.
Ostrożnie tędy, teraz tutaj.
Juhu!
O, idealnie przyszedłem. Wspinajmy się do góry po tych szczebelkach.
Po szczebelkach. O, tak jak kiedyś, pamiętasz, SmileSlow, jak kiedyś <laughs> na
A, a ja fajnie, ja pamiętam kiedyś.
Cicho.
W F-ie, co chodziliśmy do szkoły?
Kiedyś ja się kiedyś wspinał, jo.
O, jeszcze jak.
Dobra, teraz jeszcze, ale jak wysoko, nie? <laughs> Oho.
O, gdzie on jest?
Tylko uważajcie, żeby nie dotknąć ziemi, podłogi.
O, tam jest SmileSlow.
Okej, WF-ista przyszliśmy.
Przeszliśmy, także wypuść nas na zewnątrz.
Łefis.
O nie, co się stało?
O, nas na
Ej, ej,
Czas na futbol
boisko zabiera.
wypuśćcie mnie.
jak...
Serio? On chce nas wziąć teraz na boisko. Ty, weź się za siebie biegaj, a nie nam każesz biegać, w piłkę grać.
O, dokładnie. O nie, ale on groźnie wygląda, widzicie go?
No, bo on jest wkurzony na nas. Y.
Dobra, wychodzimy. Gdzie mamy teraz iść?
Trener, a chipsy masz?
Nie wiem.
O, o, mamy się zmierzyć z jakimiś
O, fo.
O nie, oni nas gonią!
starszymi...
Co my mamy
Starszymi.
O nie, oni za mną biegną.
zrobić? SmileSlow, uciekaj, uciekaj!
Zostaw mnie!
Oni za mną biegną.
A,
<laughs> Gdzie
<laughs>
skonią mnie teraz!
SmileSlow, ty biegniesz? Dawaj tutaj!
Czekajcie za mną, czekajcie za mną! A! O, dałem radę, dobra. O.
Jest, superancko. Teraz chyba mamy przejść tutaj.
Nas gonili, chcieli nas po prostu, dobra, idziemy z W F-u.
Tak, oni chcieli nam coś zrobić.
Nara, WF-isto, ty! Czekaj, a mogę do niego podejść? Ta, mogę. Ej, chodźcie do niego, przywitamy się z nim.
My już jesteśmy tutaj. Ja tam nie idę. SmileSlow, on może coś ci zrobić.
No dobra.
Chodź tutaj.
Ej, ty, zacznij ćwiczyć, słyszysz?
To się
Ty,
O,
wrócimy.
ty, ty.
<laughs> SmileSlow, ej.
Jaki on ma brzuch, bebek jeden.
SmileSlow, my mieliśmy iść na wagary, Ebs. Chodź szybko.
Dobra, idziemy, <laughs> idziemy, idziemy.
<laughs> Uciekamy, raz, dwa.
Jeszcze nas znajdzie.
Uciekamy z tego. My, my po prostu nie przyszliśmy tu ćwiczyć, my przyszliśmy uciec z tej szkoły, bo nie chcemy być.
Szybko, już otwieram drzwi, chodźcie. Tutaj trzeba trochę poskakać po tych laserach.
Dokładnie, a ten nas ciągnie na jakieś wagary. <laughs>
No, tu trzeba uważać bardzo.
Jakie uważać szybko, jednym ciurkiem ciągiem i...
Szybko, a co to ma do kupienia? O, mamy jakieś...
Nie wiem, chciałem kupić sobie kolę, sodę, ale nic nie ma tutaj niestety.
Ale nie da rady. Dobra, ja skoczę sobie dalej, patrz, a nie, tu nie trzeba skakać. A jak szybko przechodzę. Down, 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 down.
Juhu, juhu, juhu.
I już przeszedłem. Widziałeś jak szybko? Ja to jestem skillowy. Ej, czekajcie! Jesteśmy na korytarzu, musimy być teraz cicho.
Już.
Uważaj, bo jesteśmy na korytarzu, a teraz trwają lekcje, żeby nas
Bo zaraz nas nauczycielki usłyszą.
No chodźmy do góry.
nauczyciele nie, nie
Ej,
Po cichu.
usłyszeli.
SmileSlow, ale my byliśmy na dworze, czemu my znowu do szkoły weszliśmy?
O nie, co to tutaj jest? Co to?
Nie, oj, tu są chyba pułapki dla takich wagarowiczów jak my.
O, jakie pułapki. No właśnie, nauczyciele zrobili specjalnie takie pułapki, aby złapać niedobrych, złych uczniów, którzy wagarują, ale my tacy, no nie jesteśmy chyba ta lala.
Ale proste to było. Bo chyba widzę tam jakiegoś nauczyciela złego.
Ej, znowu nauczyciel, znowu on?
<laughs> Ej, co się stało?
Serio? Tu był, stał.
Ej, co się stało? Patrz, spójrz po lewo, spójrz po lewo do drzwi.
Ej, faktycznie, co się stało?
Co?
Co jest grane?
M- musimy wybrać dobre drzwi. Tu jest
O nie,
O, o, o nie!
nauczyciel, musimy, tam był nauczyciel, musimy wybrać
eee, zobacz!
Wkurzony profesor!
dobre drzwi. To nie, tu nie.
Wkurzony profesor.
Tutaj jest, zobaczcie!
Tu? Nie, tu też jest profesor!
On mnie złapał.
W tych drzwiach!
Ej, gdzie? Ale do jakich drzwiach iść, bo trzeba otwierać drzwi?
<laughs> Nie wiem, spróbujcie te...
O, do tamtych nie
O, tu też jest, te są dobre, te są
O
trafiłeś dobrze.
ostatnie w rogu, ostatnie w rogu.
nie!
Chodźcie koledzy, tutaj SmileSlow, czekam na ciebie.
Musimy wybrać dobre drzwi.
Tutaj
O
Okej.
chodź SmileSlow, znalazłem, chodź.
nie.
Jakie? Aha, te są dobre, okej.
Te, te, chodź, jest. Ej, nie!
No to idziemy, dobra.
To jest lekcja jakaś! Co tu się stało?
Jaka lekcja? O, o, trafiliśmy do starej pani, która ma lekcję z chemii. Coś robi, coś pokazuje, nam łączy jakieś e, ciecze i nam chce pokazać. Idziemy, o, czekaj, coś wlewa, leci, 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 leci do tych tubków.
I zaraz będzie boom.
Dalej leci na dół. U, co się dzieje, znowu leci, znowu leci, napełnia się. Co tu co, coś wybuchnie, czy co?
O, co to jest?
Co się pojawia?
Będzie boom, będzie boom.
<gasps> Portal?
Nie wiem, gdzie my mamy tutaj?
Co?
Mamy tu gdzieś, gdzieś wejść, czy coś?
Jak ona wytworzyła portal?
Ej, wchodzimy tutaj, koledzy?
Wow.
No nie wiem. E, idziemy do portalu?
Ja nie wiem, czy chcemy tam wejść, ale to jest chyba
Jest tu...
No wchodzimy.
jedyna ucieczka, żeby stąd wyjść. Dawać, koledzy, wchodzimy,
Ale
A chodź,
bo to jest chyba...
słuchajcie, weszliśmy
przygodo.
Nie ma innej ucieczki stąd.
na lekcję do chemii i ten jaką ma twarz, ale ja chcę na zewnątrz wydostać się.
No, lol. Wow! Ale fajna kraina, chodźcie tutaj zobaczyć.
Co? Jaka kraina? Mam iść?
Wow, to jest raj.
Dobra, wchodzę.
Jest, jest, jest lepiej niż jak...
Okej.
Patrz, patrzcie!
Candy i Candyland, Candyland.
Lody, cukierki, słodycze.
Świat z cukierków!
Jo, ale tu fajnie.
Juhu!
Zobaczymy, co jest dalej. Aż jestem sam ciekawy, co tam będzie dalej.
Truskawka tam na dole. I patyczki te.
Super, dobra, no to idziemy dalej. Mamy lody nawet, gałki.
O, żelki są, patrzcie, ho, ho, ho.
Nawet mamy cukierka, serio, bym sobie zjadł
Żelki.
<laughs>
żelki, ale bym sobie żelka wsunął. O.
Ja też.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście żelka zjeść, albo jaką inną słodycz.
Mm.
Przypnę wam serduszko. Napiszcie, ja, co byście teraz zjedli sobie słodkiego w tym momencie.
Chodźcie teraz tutaj, hops.
Wybierzcie.
Czerwone, SmileSlow, czerwone tutaj, po czerwonym musisz przejść.
Czerwone, okej.
Ja w zielone wszedłem.
Okay. Już myślałem, że mnie kłamiesz. A, ty ma.
A teraz które to ja nie wiem, zobaczymy, które?
To, to.
Dobra.
Ha, zgadłem. Ha.
Wow, zgadłeś, jak ty to zrobiłeś? <laughs> Haha, obliczone.
A, jestem dobry kozak. Teraz skaczemy sobie teraz po cukierkach, cuksach teraz skaczę.
Tak, dokładnie, skaczemy po tych cukiełkach.
Chciałbym być w takiej krainie. Dobra, przyszliśmy tą krainę.
Wychodzimy z niej, no nie, czemu mamy z niej wyjść? Ja jeszcze nic nie zjadłem, ej.
No i wychodzimy.
<laughs> Dobra, wychodzimy.
Ale wiecie, ja bym... O, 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 nie!
Co jest?
Wszedł zły nauczyciel!
Nie! Gdzie my się
Ej, ko
Dowiedział się, że uciekliśmy z
pojawiliśmy? Znowu u tego złego
koledzy!
lekcji!
pana.
Koledzy, bo ja jestem na tym tych
Tylko nie to!
Puść nas!
pałeczkach. Jaki to był?
Puść nas!
Czerwony i jaki?
Jesteśmy.
Czerwony, niebieski chyba, ten środkowy, czerwony i środkowy.
Czerwony i fioletowy, czerwony, fioletowy.
Dobra.
On jest wkurzony, coś się pojawił, czarny ekran. Ej, on nas znowu wziął do klasy z powrotem, gdzie byliśmy wcześniej.
Ej, tu jest, tu jest, jakie, patrz jakie przejście, patrz jakie dziwne przejście. Chodź górą uciekamy, tu kratami, kratami, SmileSlow.
Ja, on zamknął drzwi laserem i zasnął.
SmileSlow, tutaj chodź, patrz.
Ja, co on robi? Ale możemy się wspiąć i do kanalizacji wejść, nie?
O, dawaj szybko.
To cicho, cicho, cicho.
O, chyba tutaj.
O, uciekamy znowu. Wiecie, on po raz kolejny raz zamknął tutaj, w tej klasie, żebyśmy byli cały czas na lekcji.
Tak.
Oni są wkurzeni, zobaczcie, tutaj ktoś pisze, że wkurzony, drugi wkurzony.
No, my musimy uciec.
Wszyscy są wkurzeni na nauczyciela, który sobie śpi.
Oni, mo oni może na nas są wkurzeni, że <laughs> nie wiem.
I nas, ale patrzcie, jak zamknął szczelnie nam drzwi, nie? Na, na laser.
Ale on nie wie, że my możemy tędy wyjść.
No, a teraz uciekamy z tej lekcji.
No, chodźcie tutaj, chodź.
Szybcio. Czekaj, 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 czekaj. Wezmę sobie, podejdę.
Gdzie jest SmileSlow?
No, ej, nie mogę wsp... Dobra, jestem.
O, jest SmileSlow, dobra, lecimy, dawaj.
Okej. Dobra, idziemy teraz. A gdzie jest Sebek?
Tutaj, tutaj za mną, za mną, za mną.
Sebek!
Sebek jest z przodu już, no uciekł, zostawił nas.
Eee, a gdzie wy żeście poszli? Bo ja...
Uważaj, Sebek!
O nie, patrz, jesteśmy, co to jest?
A ja byłem przed wami.
Dobra.
Ej, jest jakaś karta.
Jesteśmy z powrotem.
Lasery teraz będziemy mogli uruchomić, musimy wrócić.
Dobra, to teraz uważajmy. E, weźmy tą kartę i musimy jakoś włożyć tą kartę.
Musimy stąd wyjść z powrotem.
E, jest, bo jest włożona.
Do tych drzwi, ale jak tutaj dosko- Tak jestem, patrzcie, ale łatwe.
Uaktywniło się. Ej, czekajcie, dobra, dobra, okej, wskakujemy do góry.
Tutaj tędy możemy skakać.
Dobra, dodawać.
Znowu z powrotem możemy teraz wejść, bo e, laser z drzwi został ściągnięty. Okej, jestem z powrotem.
Tak.
Teraz możemy wyjść, patrz, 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 patrz.
Jesteśmy tak szybko, dawaj, dawaj. Huu.
Uciekamy, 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 uciekamy.
O nie, ale ej, tutaj dalej
W nogi, w
Szybko, szybko, szybko.
musimy, nie wiem, mam nadzieję, że zaraz...
nogi.
Ej, co tu jest?
Nie chcemy być, ten nauczyciel jest zły, on nas zmusza do nauki.
Patrz! Patrz, co się tutaj dzieje! O nie, o nie, to jest chyba dyrektor.
Wow. Jo. Laser się zaaktywował, to dyrektor nam dał laser!
To jest sam dyrektor!
Dyrektor szkoły!
<laughs> Puść nas! Nie mogę się ruszyć w ogóle. O, teraz mogę.
Ja mogę, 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 musimy skakać. Patrzcie! Tu jest ten dyrektor! Zobaczcie! Wkurzony dyrektor siedzi i nam dał specjalne lasery, żebyśmy nie uciekli ze szkoły.
No.
Ale ja nie chcę być w tej szkole, bo czuję się źle i ja
Dobra,
Ja też nie chcę tu być.
wyciągam.
uciekamy!
Okej, uciekłem, dobra.
Ej, koledzy, czekajcie na mnie, jestem tutaj z tyłu.
Jest, czekam, czekam, dobrze.
<laughs> Jestem, tak, dzięki, SmileSlow.
Wynosimy się z tej szkoły, nie chcę tu być.
Dawaj, dawaj.
Dobra, co teraz?
Chyba teraz mamy wyjść tutaj, co teraz tutaj nas?
Będę trzymał wam drzwi. A nie, otworzyłeś.
O nie, serio?
O nie, ej, tu są te samochody, chyba zaraz będziemy na zewnątrz, widzowie.
Jest, jesteśmy na zewnątrz. A tam byliśmy w klasie u góry w ogóle, nie wiem, czy widzieliście.
Tak, o nie, wpadłem. <laughs>
No a teraz musimy uważać, iść e, po, na placu zabaw, który jest zatopiony specjalnie.
Tak, specjalnie, żeby nam uniemożliwić ucieczkę.
Dobra, ostrożnie, teraz tu przechodzimy, hops, hops.
Chodź ta, szybciej.
Dobra, okej, przeszedłem, jest. Okej, przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, ale... E, co to jest? Rozlana woda, można się pośliznąć.
Nie wiem, znowu tu sprzątaczki nie sprzątają, znowu sprzątaczek tu nie ma w tej szkole, co jest grane?
Uważajcie, żeby nie dotknąć wody, aby się po prostu nie wywrócić.
Sprzątaczki się obijają. O nie, wszedłem w to!
Dobra, teraz z tej strony pięknie.
Mm.
Jesteśmy teraz... O nie, to jest klasa z ołówkami.
Zaraz stąd wyjdziemy, co to jest?
I tu jest, mamy temperówkę, mamy linijkę, mamy gąbkę, po których skaczemy.
Dziwne to gumki, ołówki, jakieś takie dziwne rzeczy.
Sebek, idziesz? Sebek!
No idę, idę, bo ja się na tej wodzie przewróciłem, to sprzątaczki nie posprzątały, wiesz?
Juhu. No nie, Sebek.
No to chodź, chodź, Sebek, dawaj, dawaj.
Już idę, biegnę po
<laughs>
Ej, szafki szkolne pływające w lawie.
linijce.
A co to za pomieszczenie?
Co jest grane? Co tutaj się dzieje?
A tu nie mogę otworzyć.
Ta szkoła jest naprawdę dziwna, straszna. Do jakiej szkoły my chodziliśmy, koledzy?
No, mogliśmy nie. O, Sebek wrócił. Dobra, no to idziemy teraz. Chodźmy z powrotem. Po szafkach teraz y, skaczemy.
Żeby stąd się wydostać. Jestem ciekawy, gdzie będzie wyjście, bo już nie chcę być tutaj. Dobra, chodźmy dalej.
Ja też nie chcę tu już być.
Dobra, wychodź, wychodzimy.
A to jest uczeń, mi się zdaje, wiesz?
To jest uczeń, to jest nasz kolega
Ze
A teraz co?
jakiś chyba.
smoczkiem w, w ustach.
Ty, patrz, co Oliver pokazuje, mamy...
Tutaj, chodź, tutaj. Wow!
<gasps> Jakie przejście, patrzcie! trzysta I Q. A to zrobili uczniowie, żeby, żeby uciekać ze szkoły. Chodzimy sobie do wentylacji ponownie, następnie lecimy, tutaj dajemy checkpoint. A, teraz jesteśmy bardzo spowolnieni, ale gdy skaczę, no to przyspieszam.
No. Co tutaj się dzieje? Szybko, dawaj, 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 dawaj,
O
Mocny wiater
lasery,
nie, tu
wieje.
uważaj na lasery.
uważajcie na to czerwone.
Okej, dałem radę. Na czerwone lasery musimy uważać, no dobra.
Złapało mnie to.
Uważaj do góry teraz, na dół, szybko, dawaj, SmileSlow.
Czekaj, na dół? A nie, co ja zrobiłem? Ojeju, nie wiem, co ja zrobiłem. Mogłem skakać, nie? A teraz skaczę, uwaga.
Pewnie.
Jestem. Ha, przeskoczyłem, widzisz?
O Jezu, udało ci się. <laughs> Dawaj, lecimy, koledzy, dalej.
Dobra, daliśmy radę.
Dobra, lecimy.
Tutaj stoi... <laughs> Znowu ten koleś.
To jest grane. Ej, do wody mamy wskakiwać?
Będziemy pływać!
Co jest w tej wodzie?
Z
Patrzcie, pływamy!
Jest, pływam!
tym... Bo może pływać!
<laughs>
Wii! Ale fajna woda. Ale widzicie, jak z tej szkoły ciężko jest się wydostać, bo oni mają takie zabezpieczenia, żebyśmy specjalnie nie wyszli z niej, nie? My, a to jakoś damy radę, zobaczymy, czy się wydostaniemy teraz do góry.
No, do góry teraz.
Płynę za wami, szybko przyspieszyłem.
Jest wyjście, to jest chyba to już tutaj, to jest już tutaj, proszę, tu
Jo, do
Wydostaliśmy się?
chcemy już wyjść.
basenu żeśmy wypłynęli.
Proszę, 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 proszę. I jesteśmy w basenie, serio?
Basen, basen, basen!
Nie wierzę.
Ej, chodźcie, możemy skakać do góry.
Nie!
Basen! Wii!
Basen, uhu!
Ja lubię chodzić na basen.
Zobaczymy, zobaczymy. Ej, ja idę skoczyć sobie z góry, z samej góry, patrzcie,
Ja też idę skoczyć.
No, tylko nie mogę na to wejść jakoś.
koledzy, siup.
A, nie można,
O,
Może na to
czekaj.
jest, da się, da się, da się, da się, da się po
mniejsze. My...
Ja, ja, jak, jak da się, jak da się?
drabinkach, patrzcie. Juhu!
Aha, od, od
O, dobra,
Bum!
początku.
normalnie, bez skakania.
Jestem we wodzie, ale superancko.
Uwaga, skaczę! Pom, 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 odbijam
Juuu.
Ej, dobra, koledzy, bo zaraz ten nauczyciel nas dopadnie, wiecie?
się! Juuu! Fajna woda, taka czysta, przyjemna. Dobra, uciekamy teraz.
Ktoś tutaj zaraz przyjdzie po nas i będziemy mieć lipę. <laughs> Chodźcie, idziemy
Tak, tak,
Dobra,
dalej.
uciekamy dalej.
uciekajmy.
Prysznic, do kąpania się. Nie może... Co ty robisz?
To jest grane.
A nie, zamknę się drzwi.
Co jest? Na tyłku jesteśmy? Ej, <laughs> ale to było dziwne teraz przez chwilę, nie?
Biegnę, juhu!
A, bo tu można się wyś- prześliznąć, bo tu jest mokro tak zrobione. To prysznic, to wiecie, w prysznicu zawsze mokro jest. E, teraz mamy przez toaletę, będziemy przechodzić serio?
Nie, o,
No.
To chodźcie do męskiej.
tu do męskiej.
O nie, tu jest wylana woda.
Uważajcie.
Nie zauważyłem.
Co teraz?
Tu jest znowu niebezpiecznie.
Trzeba przeskoczyć.
A, tutaj na zlewach musimy, ho.
Bokiem, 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 bokiem idźcie.
Idź.
Ej, przez chwilę jakby byłem na zewnątrz.
Ja też widziałem coś
I, idę
O, dobra, okej,
dziwnego, lol.
zlewem.
schodzę na dół, teraz jestem na dole. W, ja, w ziemi jesteśmy.
Nie, kto mnie popchnął?
Nie no, serio?
To jest grane, widzowie, widzieliście to?
Jak ciężko się przez, przez to przechodzi.
Nie wiem, gdzie my mamy stąd wyjść, kompletnie mi już brakuje pomysłu.
Idziemy w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
W lewo? To dawaj w lewo, ty szybko.
Bracie Sebek, chodź za nami.
Eee.
Poczekaj, bo mi się tu woda rozlała i, i ktoś mnie zepchnął do wody.
Co? Serio?
No jak ty to zrobiłeś?
No. Już biegnę za wami,
Dawaj, dawaj, dawaj za nami, dawaj za nami.
<laughs> Idę, idę za tobą,
O,
poczekajcie.
dawaj tutaj. Ej, to jest, ej, w ogóle widziałem coś na zewnątrz przez chwilę, lol.
jest wyjście. Nie, nie. Co to jest? Serio? Po tym mamy chodzić? Okej, to trzeba przeskoczyć. Teraz tutaj trzeba przeskoczyć te... Przeskoczyłem, jestem. Chodźcie! Sebek!
Zaraz was dogonię.
Idziemy, czekaj, my tutaj na początku jestem, już idę do ciebie.
Michu, Sebek, chodź!
Spice Load!
Teraz musimy przeskoczyć coś zielonego, jakieś
Idę.
Nie wiem,
gluty.
Hop.
znowu jakieś dziwne rzeczy.
Jeju, gdzie jest to wyjście ze szkoły? To się ciągle...
LOL, za pierwszym razem SmileSlow ci się udało.
O, jesteśmy w kanalizacji, coraz to bliżej wyjścia.
Tak, zaraz, a tu po, po prawo, po prawo mamy iść chyba, wiesz?
Super. Gdzie po prawej? Na prawo? Nie, po prawej to było źle.
Tak.
Czekaj, to trzeba przeskoczyć jakoś.
Nie, tak,
Dobra, idźmy, idźmy.
A, trzeba w prawo.
tak, patrz, tutaj jest skaczenie, tutaj musimy skoczyć, tędy, patrz.
Tu trzeba przeskoczyć, dobra, rozumiem. Okej, idziemy z tej strony, tędy.
Juuu. O, ale to było niebezpieczne.
Tutaj idziemy. Musimy tą kanalizację przejść.
Ale tu jest dużo skakania, koledzy, jak tu jest dużo skakania, widzicie to?
No bardzo dużo. Jeszcze tutaj znowu ta kanalizacja, no jeju. Tylko żeby nie wpaść, nie? Sebek idziesz?
Żeby nie wpaść tam dokładnie, musimy się
Idzie Sebek, dobra.
Idę, za wami jestem.
pilnować wszyscy. A gdzie jest Sebek? A, Sebek już jest za nami, super.
Uważaj, żebyś nie wpadł, bo będziesz musiał...
Ej, to jest chyba wyjście, koledzy, patrzcie, to jest wyjście, tak!
Wyjście, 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 wyjście,
W
Tak, to jest wyjście, czy nie?
proszę, żeby to było
końcu uciekamy
To jest wyjście, to jest to, to jest to?
wyjście!
razem!
Uwaga!
Tak, chyba tak.
Congratulations!
Nie wiem.
Wydostaliśmy się!
Tak, o,
Jest!
Jest!
patrzcie, idziemy sobie na...
Woo!
Tak!
I pojawiliśmy się na placu zabaw. Wreszcie koniec tej szkoły. Możemy się bawić cały czas. Podwórko, to mi się podoba.
Patrz, my tutaj się bujamy na huśtawkach.
I na huśtawkę sobie wejdę i też będę się huśtał.
<laughs>
No super jest. A wy widzowie teraz możecie wbić na kanał do mojego brata, gdy się huśtam. Tutaj jest Sebek.
O tak, tu jestem.
Sebek, pokaż się. Sebek, Sebek, gdzie jesteś?
Siema, tu, witam.
O, to jest Sebek, to jest mój brat. On też nagrywa filmiki na YouTube'a. Możecie teraz kliknąć na środek ekranu i przejdziecie dalej na jego kanał. Będzie kontynuacja. Wpadnijcie zobaczyć, zostawcie mu subika. Też link macie na dole.
Zapraszam.
Klikajcie szybko, bo odcinek się kończy. Za trzy, dwa, klikaj, jeden, już!
Dwa, jeden.